No i tyle, bo się rozgadałem.
3 to więcej niż 2, kto trafia więcej trójek w meczu, zazwyczaj te mecze wygrywa.
Kozacki kot. Dawaj go tu, dawaj go tu, dawaj. Kozacki. Dobra.
No i jesteśmy po pierwszym rewanżu w Superlidze. Thunderboltsi pokonują Trapin Space Riders w dwumeczu. Wcześniej przegraliście, mówiłeś mi w korytarzu, chyba 4 punktami, tak? Jak ten rewanż wyglądał o godzinie 9 rano w sobotni poranek?
Zaraz ci odpowiem na pytanie, tylko pokaż do kamery kota, żeby moja dziewucha go zobaczyła. Nataszka, parek, kozacki kot. Dawaj go tu, dawaj go tu, dawaj. Kozacki. Dobra. <laughs> Co do rewanżu, fajnie, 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 że wygraliśmy. No, chłopaki dają mi powoli sobie wrócić, więc mogę coś tam delikatnie pograć, chociaż ich osłabiam, ale nie aż tak bardzo, więc fajnie. No, a z młodymi fajnie było zagrać i fajny zespolik. No super, super, no.
Jutro gracie mecz?
Pewnie, z Dębą.
Okej, czyli będą znowu tutaj derby, Nowej Dęby tak zwane. Historię już znacie, a jeżeli ich nie znacie, to obejrzycie poprzedni wywiad, w którym jest wspominka, skąd się wzięła ta rywalizacja lokalna, jeżeli chodzi o te dwa zespoły, czyli Last Shots i Thunderboltsi. To co, dłużej nie zajmuje czasu, bo trzeba się przygotowywać, trzeba się szybko regenerować, bo derby to nie jest zwykły mecz, tylko pojedynek między kolegami.
No, na tą chwilę kleimy, żeby było 5, a co jutro będzie, to tego nikt nie wie, nie?
<laughs>
Także bez spiny, bez spiny. Dzisiaj jakieś NBA, coś tam i <laughs> mental zrobiony. <laughs>
Maciej, zaczęliśmy teraz mecze rewanżowe, no i pokonujecie biedaków z Last Shots. U nich nie ma jednego zawodnika, widziałem, ale młody się pojawił, zrobił trochę różnicy, prawda?
Zrobił, zrobił i biedaków to <laughs> trochę za mocno powiedziane, bo Last Shots chyba zagrało najlepszy mecz z nami, szczególnie pierwsza połowa, gdzie patrzyłem na tablicę i było tak maksymalnie 5 punktów przewagi dla nas. Mnie cieszy postawa mojego zespołu z racji tego, że znowu zabrakło Krzyśka Banysia i gdzieś te punkty każdy dołożył cegiełkę. I historia pokazuje czasami, że jak było ciężko z przeciwnikiem, to u nas pojawiała się frustracja i było jeszcze gorzej. Natomiast dzisiaj się nie pojawiła, graliśmy po prostu swoje. No i nie ukrywam, że druga połowa obrona zrobiła robotę, strefa bardzo dobrze wychodziła, tam niewiele punktów im wpadło z zerowych kątów, no bo tam nie nadążamy, bo to słabe punkty. Natomiast gratuluję przeciwnikowi meczu i oby więcej takich meczów, bo naprawdę się człowiek świetnie bawił i powalczył trochę i dziękuję drużynie za to, że zagrała taki mecz.
No właśnie, strefą tutaj świetną robotę wykonaliście i odjechaliście na 30 punktów w trzeciej kwarcie.
Więc tutaj nie gadajcie, że Lasoci wam tutaj mocno pocisnęli, bo oni właśnie mieli trochę frustracji, widać było, ale o tym pogadam z chłopakami na pewno. To kolejne rewanże, bo mamy teraz pełny weekend grania, chcemy prześcignąć właśnie ten okres przedświąteczny.
Mamy już mecz z głowy, jeszcze cały weekend przed sobą i to jest ważne. A co do frustracji, no to widać było, że zaczęliśmy odjeżdżać, jak właśnie ta frustracja pojawiła się w drugiej połowie. Cieszę się, że wróciliśmy do strefy, bo mówię, szlifowaliśmy ją prawie dwa sezony, ona na początku nie wychodziła, ale później dzięki komunikacji, dzięki jakimś filmikom instruktażowym, który zamieściłem tam na naszym kanale, ona chodzi coraz lepiej i myślę, że dogramy cały sezon tą strefą i będzie robić swoje, także to też jest dobry punkt. No i Szymona muszę pochwalić, bo dzisiaj bronił jak nigdy, na czubie wyciągał te piłki, dzięki temu było parę kont, zaangażował się, także spoko mecz w obronie. No i tyle, bo się rozgadałem. <laughs>
To jak pauzujecie, to macie od razu już przerwę wielkanocną. Jak spędzicie te święta w tym roku?
Nie będziemy oryginalni z rodzinami, każdy w domu, może się uda gdzieś spotkać przy złocistym napoju i pogadać. No i z racji tego, że pauzujemy, życzę wszystkim już wesołych świąt właśnie w tym rodzinnym gronie. Trzeba odpocząć, zregenerować się i spędzić miło te święta, czego wszystkim życzę.
No i w istnych sobotnich humorkach z nami Kuba z Last Shots, pochwalony przez przeciwnika w meczu rewanżowym, czyli przez WUBER AVC Rzeszów. No a w jakim wy jesteście dzisiaj sosiku takim? Bardzo smaczny, czy taki rzadki, nie wyszedł, z grudkami? Jak nastroje po tym drugim przegranym meczu z naszym niepokonanym liderem naszych rozgrywek?
Witam wszystkich. Nastrój gorzki, no niedosyt, bardzo duży niedosyt, bo zagraliśmy bardzo słabo, szczególnie drugą połowę. Pierwsza połowa dała nam jakiś taki, może myśl, że może to jest dzisiaj ten dzień, ale niestety, że tak powiem, pokonała nas strefa. Na strefę jednak gdzieś tam nie mieliśmy dobrego pomysłu. No i trójki. Trzy to więcej niż dwa, kto trafia więcej trójek w meczu zazwyczaj te mecze wygrywa. No niestety dla nas WUBER to nic nowego w sumie, że rzucają te trójki, ale myślę, że daliśmy jakiś taki sygnał, że hej, jesteśmy coraz bliżej, jesteśmy blisko, ale jeszcze to nie ten sezon, jeszcze to nie ten mecz, ale mówię, być może spotkamy się później, powiedzmy w bardziej rozszerzonym składzie, bo dzisiaj też kilku naszych zawodników nie było i zobaczymy. No, Mówię, niedosyt, niedosyt, duży niedosyt, bo rzeczywiście były szanse dzisiaj ten mecz na pewno utrzymać bardziej taki kompetytywny niż wynik na to wskazuje.
Tak jak mówisz, pierwsza połowa świetna, bo naprawdę tam był wysoki poziom takiej rywalizacji, wymiany za wymianą. W drugiej, jak już żółci stanęli w strefie, to faktycznie nie mieliście pomysłu na rozegranie tego, nawet nie wiem, prośba o granie do końca czasu, wy ignorujecie takie sygnały i wykorzystuje to przeciwnik i zostawiacie pole właśnie do rzutów za trzy. Ja byłem zdziwiony, siedzę, patrzę, to tak,
To ja z ławki krzyczałem, żebyśmy grali do końca, no ale mówię, no
no, chłopaki zamiast stanąć w obronie, wymachiwać rękami, to wy odsuwacie się na bok i proszę, rzucajcie sobie za trzy.
nie, broniąc naszych chłopaków, naprawdę nie gra się łatwo z drużyną WUBER. Oni naprawdę kupę lat grają ze sobą, widzą się tak naprawdę bez patrzenia na siebie i rzeczywiście naprawdę ciężko się z nimi gra, bo mają umiejętności indywidualne i drużynowe. I nawet jeżeli powstrzymasz jedną osobę, to druga się odpali, jak drugą, to trzecią, a i tak nie grali w pełnym składzie, bo jeszcze Krzyśka Banysia brakowało, no to tam tak naprawdę 5-6 osób jest w stanie przełamać losy meczu, więc naprawdę to nie jest łatwo grać przeciwko nim, więc no ale mówię, myślę, że jesteśmy coraz bliżej, to jeszcze nie ten mecz, ale w następnym myślę, że mogę to powiedzieć, postawimy lepsze warunki.
Jutro gracie kolejne spotkanie, właśnie rewanżowe i tutaj jaki patent na to, jak odpocząć i zregenerować siły po meczu właśnie z liderem Master League?
Na pewno odpoczynek, suplementacja, dobre jedzenie jakieś i sen. Najważniejsze, żeby się wyspać, żeby to ciało się zregenerowało. No i zobaczymy. Myślę, że głowa też trochę musi nam odpocząć, bo dzisiaj troszkę głowa zaszwankowała i oczywiście zresetować głowę, może oglądnąć mecz, przeanalizować jakieś własne błędy i zobaczymy. No, drużyna Thunderbolts, tak Thunderbolts, zawsze jest groźna, te mecze zawsze z nimi są ekscytujące, więc liczymy na ciekawe widowisko.
Także powodzenia na derbach Nowej Dęby <laughs> i oby wygrana, tak?
No, siema, siema, cześć, cześć, powodzenia.
I kolejne spotkanie rewanżowe. Tym razem Żarłacze pokonują drugi raz Retro Dzików. No i jak byś odniósł się tutaj, Tomaszu, względem pierwszego spotkania z chłopakami? Lepiej, gorzej, tak samo?
No, dzisiaj graliśmy też w sumie o dobrej porze w porównaniu do innych drużyn, bo tam o 9 to oni musieli już budziki nastawiać. Udało się znowu wygrać z chłopakami, mimo naszych braków kadrowych, plus chcę dodać, że była też inna całkiem atmosfera dookoła naszej ławki. Brakło nam jednego naszego prowadzącego. Znaczy nie mówię, że to dobrze czy źle, ale było tak troszkę inaczej, było troszkę ciszej, było spokojniej.
Czy to by zmieniło coś w przebiegu i w meczu? W wyniku meczu może niewiele, ale było ciszej i spokojniej.
Były momenty w meczu, że dziki naprawdę was nadganiały i tutaj pachniało dogrywką przynajmniej, jak nie przegraną w waszym wykonaniu. O co zadbaliście konkretnie, żeby utrzymać prowadzenie?
Myślę, że z wyjątkiem osobistych, które to jest pożoga, dobre słowo, to taka dyscyplina w obronie, mocne krycie. Nie było nas dzisiaj dużo, więc nie było takiej jakiejś rotacji, która by nas wytrącała nawet, bo to w tej plusy jakieś upatruję. Nie było rotacji, nie gubiliśmy się w obronie, fajnie to jakoś wychodziło. Bardzo niski wynik ogólnie, my też nie narzucaliśmy jakoś punktów, ale my raczej też nie rzucamy. No i jakaś taka w końcu skuteczność u chłopaków i poszło to do przodu.
Wspomniałeś, że nie było kierownika Guzmana, a czy zaszczyci nas w jutrzejszych rozgrywkach wizytą?
Jutro będzie ciasno, w sensie mało nas może być, ale zapowiadał się, że będzie i drużyna też będzie. Mam nadzieję, że nas sześciu też będzie, bo coś jakiś ten weekend trudniejszy, przedświąteczny, ale no jak niczym będzie ten wywiad emitowany, no to już będzie wiadomo, ile nas było.
No niestety dwumecz z chłopakami z Żarłaczy, niestety dwa mecze przegrane. Co się z wami dzieje, chłopaki? Co się dzieje, no?
No nie.
Było blisko, powiem, że pierwsza połowa faktycznie prawie że łeb w łeb, punkt w punkt i pachniał tutaj przynajmniej dogrywką, a jednak odskoczyli wam Żarłacze, znaleźli na was sposób. Co się wydarzyło?
Czy u nas cały czas brakuje wysokiego gracza? Jednego, dwóch takich powyżej 1,95 m najlepiej jakby było, bo no przegrywamy niestety te zbiórki. Żarłacze to jest wysoki zespół, tam pewnie średnia wzrostu jest powyżej 1,90 m. U nas jest dzisiaj był jeden gracz, który <laughs> miał powyżej 1,90 m, także no, próbujemy zastawiać, próbujemy walczyć pod tymi koszami, no ale niestety brakuje nas tych centymetrów. Trójka nam dzisiaj też nie siedziała, no i niestety poddaliśmy ten mecz, nie?
Jutro gracie kolejną kolejkę przed świętami. Jak chcecie się zregenerować i szybko odzyskać siły, które dzisiaj zużyliście?
To znaczy z młodymi nie ma problemu, bo oni się szybko regenerują, gorzej ze starszymi, ale jakoś tam sobie trzeba będzie poradzić z tym i jutro ten mecz wygrać, no nie ma innego wyjścia. Pierwszy wygraliśmy, teraz poprawić. Jutro będzie nas więcej niż dzisiaj, bo dzisiaj nas było tylko 7, więc może też troszeczkę nam to pomoże, zobaczymy. Tamten zespół nie jest też taki wysoki, nie jest tak fizyczny jak Żarłacze, więc myślę, że tutaj powinno być dużo lżej.